11 listopada 2024. Dzień Niepodległości. Niepodległości Polski. Słowacja ma swój dzień w innym terminie. Jesteśmy właśnie w Tatrach Słowackich. Słowacy mają bardzo ciekawą historię. Przez większość swojego istnienia, mimo iż byli wyraźnie odrębnym narodem, to byli pod panowaniem węgierskim, a wcześniej jeszcze tureckim. Potem wywalczyli niepodległość i dość sprawnie połączyli się z Czechami, tworząc Czechosłowację. Byli drugim krajem, który zaatakował Polskę w 1939, 1 września, obok Niemców oczywiście. No a później 17 września, wiadomo, jeszcze Rosjanie. Ale 1 września to właśnie Słowacy. Mają swoją dumę i niesamowitą kulturę, przepyszne jedzenie i wspaniałe góry. To wszystko buduje ich tożsamość. Podobnie jak naszą tożsamość budują jakieś inne zjawiska, które nas otaczają. Wisła, wydarzenia historyczne, Tatry, Grunwald, Mazurek Dąbrowskiego. Oj, jakoś jest okej, <laughs> ale zawsze jakoś tak bardziej muzycznie i tekstowo odpowiadała mi Rota, chociaż ostatnio troszkę zbrzydła ze względu na ideologię, która się gdzieś tam koło niej kręci. Ale pomińmy. Pomińmy to, bo w zasadzie uważam, że to jest święto radości. Radości, którą warto mieć. Warto się z niej cieszyć. Zwłaszcza, że radość jest bardziej wartościowa, szczególnie wtedy, kiedy wiemy, że może nie być trwała, kiedy wiemy, że to jest jakieś wydarzenie szczególne, że może przeminąć, że jest czymś takim, co może się po prostu... O nie, może się po prostu nie udać. A niepodległość może się nam nie udać. Może się nam nie udać po raz kolejny, bo już się nie udała wiele razy. Pamiętajmy o tym i starajmy się działać tak, żebyśmy mieli potężne państwo, silne, które jest w stanie tą niepodległość zachować na wieki.